Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, siedemnastego kwietnia, obchodzimy Światowy Dzień Chorych na Hemofilię. Jest ze mną pan Bogdan Gajewski, prezes Polskiego Stowarzyszenia Chorych na Hemofilię. Bo najstarsze wzmianki o tej chorobie znajdują się już w księgach Starego Testamentu i na papirusach starożytnego Egiptu, ale tak naprawdę to my nie wiemy, co to jest hemofilia.
Hemofilia to jest zaburzenie krzepnięcia krwi, które spowodowane jest brakiem lub niedoborem aktywności jednego z czynników krzepnięcia krwi. W przypadku hemofilii A to jest niedobór czynnika ósmego, w przypadku hemofilii B to jest niedobór czynnika dziewiątego.
Łatwo się to sprawdza?
W całym kraju mamy szereg ośrodków leczenia chorych na hemofilię, które mogą przeprowadzić pełną diagnostykę, więc jeśli rodzic widzi, że dziecko nadmiernie się siniaczy, czy są jakieś przedłużające się krwawienia, to niekoniecznie oczywiście może być hemofilia. Warto zasięgnąć rady hematologa i poprosić o konsultację.
Czyli siniaki i niegojące się krwawienia to są podstawowe objawy hemofilii?
Takimi najbardziej typowymi objawami hemofilii są krwawienia do mięśni i stawów. I te krwawienia, jeśli są źle leczone albo nieleczone, są przyczyną kalectwa. Na szczęście w dzisiejszych czasach dzięki leczeniu profilaktycznemu dzieci nie doświadczają bólu, cierpienia, natomiast nieleczona hemofilia to jest przerażający ból, to jest coś takiego, jakby państwo cały czas przyciskali palce w drzwiach. Ból, który trudno opisać. Nie można zasnąć, nie można znaleźć sobie miejsca, żadna pozycja nie pomaga, godziny mijają. Takie było moje dzieciństwo, stąd dobrze wiem, na czym to polega, bo wówczas tego leczenia właściwie nie było. Było bardzo ograniczone i doceniam to, co w tej chwili mamy, bo to był naprawdę duży krok naprzód.
Jak często występuje hemofilia w Polsce? Czy to jest choroba bardzo rzadka, rzadka?
Hemofilia statystycznie występuje jedno dziecko na dziesięć tysięcy, więc jest to raczej dosyć rzadka choroba. Czasami wśród niektórych osób podłożem hemofilii nie jest genetyka, tylko jest zaburzenie układu immunologicznego, które powoduje, że układ immunologiczny zaczyna niszczyć czynniki krzepnięcia. Jest to jeszcze rzadsze schorzenie. Może chorować na tą chorobę, nabytą hemofilię każda osoba.
Z historii pamiętamy, że nosicielką hemofilii była królowa Wiktoria, a chorował carewicz Aleksander. Dziewczynki nie chorują na hemofilię nigdy.
To jest bardzo rzadkie. Właściwie czasami dochodzi do takiej skrajnej lajonizacji, tak fachowo ten termin się nazywa, chromosomów X, z których jeden ma gen czynnika ósmego czy dziewiątego zmutowany, że przejmuje kontrolę właśnie ten uszkodzony chromosom X nad produkcją czynnika krzepnięcia i wówczas mamy objawową nosicielkę, kobietę, o której możemy powiedzieć, że ma hemofilię, natomiast takie przypadki są rzadkie.
A ilu mężczyzn, chłopców choruje na hemofilię?
Na hemofilię i pokrewne skazy krwotoczne w Polsce choruje około sześciu tysięcy osób.
Czyli zwiększyła się liczba chorych od dwudziestu lat.
Myślę, że tutaj pewną rolę odegrała wykrywalność, poprawienie diagnostyki w ośrodkach leczenia, bo wiele osób borykało się z różnymi problemami krzepnięcia, ale nikt nie diagnozował tych problemów. Często była to choroba von Willebranda, która jest jedną z tych skaz krwotocznych podobnych do przebiegu do hemofilii. I ona występuje dosyć często, bo aż jeden procent populacji dotyka ta choroba.
Proszę mi powiedzieć, jaka jest świadomość w społeczeństwie na temat hemofilii, bo wydaje mi się, że ciągle pokutuje pogląd, że jest to choroba zakaźna.
Rzeczywiście stereotypów, które wiążą się z hemofilią w społeczeństwie, jest bardzo wiele. Takim najbardziej typowym jest to, że jak chory na hemofilię skaleczy się, no to oczywiście skończy się to jego śmiercią. Tymczasem drobne skaleczenia, nawet nieleczone, czy otarcia nie stanowią żadnego problemu dla chorych na hemofilię. Ostatnio miałem okazję na konferencji Europejskiej Organizacji Chorych na Hemofilię zapoznać się z wykładem na temat leczenia w Irlandii. Jeden z lekarzy powiedział, że długość życia w hemofilii w tej chwili w Irlandii jest dłuższa niż ogółu populacji. Dlaczego? Dlatego, że są to chorzy, którzy są przebadani pod każdym względem. Wiele osób nie jest pod tak wnikliwą opieką lekarzy i średnia długość życia z hemofilią w Irlandii wynosi osiemdziesiąt cztery lata. Dzięki nowoczesnemu leczeniu ta długość życia nie odbiega od ogółu populacji.
Wspomniał pan, że jest to leczenie profilaktyczne. Na czym ono polega?
Leczenie profilaktyczne polega na podawaniu leków bądź czynników krzepnięcia, które utrzymują poziom krzepnięcia na tyle wysoko, aby nie dopuścić do krwawień do mięśni i stawów. Wcześniej bardzo często dochodziło do krwawień u dzieci chorych na hemofilię i te krwawienia były powodem kalectwa, czego dzisiaj dzieci nie doświadczają. I od dwa tysiące ósmego roku, kiedy wprowadzono w Polsce program profilaktyczny dla dzieci chorych na hemofilię, te dzieci normalnie się rozwijają, nawet nie odczuwają na tyle mocno tej choroby, że chciałyby zawodowo grać w koszykówkę, pracować w wojsku.
Chciałyby i robią to.
I robią to. Nawet jeden z chłopców powiedział mi, że wujek jest komandosem, a on by chciał mieć kategorię D, bo być może będzie w służbach pomocniczych, czyli człowiek, który odczuwałby tą chorobę, na pewno by nie miał takich pomysłów. I to najlepszy przykład na to, że Ci chłopcy naprawdę normalnie funkcjonują, nie mają też żadnych większych problemów z tą chorobą.
Profilaktyka to jest zapobieganie. A co to jest immunotolerancja? Bo podobno jest bardzo ważna i u dzieci, i u dorosłych.
Bardzo ważne pytanie, bardzo dziękuję pani redaktor, że pani o to zapytała. U niektórych pacjentów na skutek reakcji układu odpornościowego pojawia się tak zwany inhibitor czynnika krzepnięcia. Jest to taki mechanizm, który powoduje, że ten czynnik krzepnięcia traci swoją aktywność. Leczeniem, które jest najbardziej efektywne, które zaleca też Światowa Federacja Hemofilii, jest tak zwana immunotolerancja, czyli podawanie dużych dawek czynnika krzepnięcia, żeby spowodować, aby organizm chorego zaczął tolerować czynniki krzepnięcia i żeby przywrócić to leczenie konwencjonalne, najbardziej efektywne. Bo w przypadku inhibitorów leczenie jest bardzo trudne, nie jest tak efektywne, no i jest bardzo kosztowne. Brak inhibitora to jest bezpieczeństwo pacjenta, to jest bardziej skuteczne leczenie, to jest szansa na to, że przeprowadzimy wszelkie zabiegi chirurgiczne bez zagrożenia życia. Natomiast w przypadku inhibitora czynnika krzepnięcia, no to jest znacznie trudniejsze, czyli dla pacjenta jest to sprawa bezpieczeństwa życia z tą chorobą, to jest uniknięcie najpoważniejszych powikłań, które może przynieść leczenie chorego z inhibitorem. Dla państwa to są znacznie niższe koszty leczenia, bo leczenie lekami omijającymi jest niezwykle kosztowne i w budżecie przewidzianym na leczenie chorych na hemofilię stanowi w tej chwili jego lwią część na małą grupę pacjentów, około osiemdziesięciu pacjentów. Jest to prawie połowa tych pieniędzy, które się wydaje na leczenie chorych na hemofilię. A dzięki immunotolerancji u osiemdziesięciu sześciu procent tych pacjentów możemy się pozbyć tego inhibitora. Nasi eksperci opisali dokładnie, jak często trzeba przychodzić na takie kontrole, żeby oznaczyć, czy nie ma tego inhibitora. I takie badania u wszystkich pacjentów raz w ciągu roku przynajmniej trzeba przeprowadzić.
Czy hemofilię można całkowicie wyleczyć?
dwadzieścia lat temu wszyscy by powiedzieli, nie, to jest niemożliwe. Natomiast obecnie dzięki rozwojowi medycyny, biotechnologii, dla już pewnych grup chorych, szczególnie dla chorych na hemofilię B, możemy hemofilię wyleczyć. Mówimy głównie o dorosłych chorych. Jest to terapia genowa. Polega na wprowadzeniu do organizmu wektora, który do komórek wątroby wprowadza gen czynnika dziewiątego, bo w hemofilii B brakuje czynnika dziewiątego.
I te komórki podejmują produkcję czynnika dziewiątego. Mamy doświadczenia już ponad pięcioletnie chorzy, którzy byli poddani leczeniu, temu jednokrotnemu leczeniu. Nie mają dzisiaj hemofilii, mają czasami bardzo wysokie poziomy czynnika krzepnięcia i nawet przechodzą bardzo poważne zabiegi chirurgiczne bez potrzeby podawania czynnika.
Uśmiecham się dlatego, że my się znamy prawie dwadzieścia lat i leczenie w Polsce wyglądało zupełnie inaczej. Jak my wyglądamy na tle Europy, zaryzykuję świata,
Patrząc na dane statystyczne i dostępność leków w Polsce dla chorych na hemofilię, jest ona naprawdę na dobrym światowym poziomie. Rozwiązanie, które zapewnia nam dostępność i ciągłość leczenia w każdej jednostce służby zdrowia, dostarcza te leki w takich ilościach, że możemy normalnie żyć.
a nie siedzenie na wózku w bólu na rencie. Mamy Narodowy Program Leczenia Chorych na Hemofilię i pokrewne skazy krwotoczne. Jakie są korzyści z tego programu?
Narodowy Program Leczenia Chorych na Hemofilię jest bardzo dobrze skonstruowany. Widzimy to, że on jest dobrze dopasowany do przebiegu tej choroby. Korzyści możemy ocenić patrząc też na całą populację chorych na hemofilię, która zupełnie inaczej funkcjonuje niż kiedyś. Chorzy dzięki dobremu dostępowi do leków pracują zawodowo, nie przechodzą na renty, nie stają się inwalidami narządu ruchu. Ten program działa na terenie całej Polski, dając dostęp do leczenia w każdej placówce służby zdrowia. To jest niezwykle ważne. Hemofilia jest chorobą trochę nieprzewidywalną. Jeśli się zaczyna krwawienie, nie możemy powiedzieć, że jedna ampułka leku wystarczy. To jest podobnie jak w przypadku wypadku na ulicy, kiedy nas potrąci samochód. Czasami potrzebujemy jedną jednostkę krwi, czasami trzy jednostki, czasami pięć i trzeba to leczenie prowadzić do momentu, kiedy powstrzymamy zagrożenie dla chorego. Mamy populację chorych, która się starzeje, wymaga różnych zabiegów. Proszę sobie wyobrazić program lekowy, w którym szpital hematologia kupuje lek, a pacjent musi trafić na leczenie specjalistyczne, na przykład leczenie prostaty w zupełnie innej klinice. Ta klinika nie miałaby dostępu do tego czynnika. Pojawiłby się duży problem z prowadzeniem leczenia. System, który powszechnie działa w innych chorobach, on nie do końca by się sprawdzał w hemofilii i stanowiłby poważne zagrożenie życia dla chorych na hemofilię.
A ile w Polsce mamy ośrodków leczenia hemofilii?
W Polsce mamy około dwudziestu siedmiu ośrodków leczenia hemofilii. To jest, ja myślę, że to jest dużo jak na taką małą grupę chorych.
To dużo czy mało?
To pokazuje, jak wielką pracę też żeśmy przeprowadzili przez lata, budując ten system od podstaw, a sytuacja chorych na hemofilię była Często niezbyt dobra, szczególnie w tych mniejszych ośrodkach, gdzie to leczenie dobrze nie funkcjonowało. Przez lata, działając jako stowarzyszenie, systematycznie dbaliśmy o rozwój tego systemu. Doprowadziliśmy do zmiany wyceny leczenia szpitalnego chorych na hemofilię. Przez kolejnych kilka lat dbaliśmy o to, żeby również leczenie ambulatoryjne było dobrze finansowane, adekwatnie do potrzeb. To się również udało, także tych sukcesów takich było po drodze bardzo wiele. Teraz skupiliśmy się nad tym, żeby powstał system e-hemofilia, który gromadzi informacje o leczeniu pacjenta, który pomoże też rozwijać logistykę, która umożliwi jeszcze lepsze funkcjonowanie z tą hemofilią, no bo ilość leków, których potrzebuje ten chory czasami w bardzo odległym miejscu, jest dosyć duża. Dzięki systemowi e-hemofilia będzie można na większą skalę przeprowadzić dostawy domowe leków. Ten system dzięki danom komputerowym będzie umożliwiał takie udoskonalenie. Jest to bardzo ważne, ponieważ myśmy robili wcześniej z Światową Organizacją Chorych na Hemofilię ankietę, która analizowała, jak funkcjonuje leczenie chorych na hemofilię w Polsce i wnioski były z tej ankiety takie. Im dalej od ośrodka leczenia, im dalej od szpitala, gdzie chory pobiera te leki, tym gorzej jest prowadzone leczenie, bo ilość leków, które trzeba jednorazowo zabrać, jest duża. I nie każdy, zwłaszcza w tych mniejszych ośrodkach, gdzie może ta sytuacja finansowa też tych rodzin nie jest zbyt dobra, stosuje się do tego leczenia tak, jak powinien. Brak dobrej profilaktyki to oczywiście to są krwawienia i problemy. Ważne są dobre rozwiązania systemowe i te rozwiązania systemowe w Polsce mamy i bardzo apeluję do wszystkich i decydentów, i lekarzy, i firm farmaceutycznych, żeby docenić to, że my z hemofilią dobrze funkcjonujemy, bo mamy Narodowy Program Leczenia Chorych na Hemofilię, bo ten program jest tak napisany, żeby umożliwić nam leczenie w każdym ośrodku z odpowiednimi ilościami leków, no i godne życie z hemofilią.
Czy mężczyzna chory na hemofilię może założyć rodzinę, mieć dzieci?
Oczywiście mężczyzna chory na hemofilię może założyć rodzinę. Tutaj trzeba powiedzieć, że jeśli chodzi o występowanie ewentualnie hemofilii, no to nie jest przesądzone oczywiście. Genetyka jest to coś, nad czym do końca nie panujemy. Każdy chłopiec ze związku chorego na hemofilię z kobietą, która nie jest nosicielką hemofilii, jest zdrowy i nie przenosi dalej tej choroby i w jego linii, oczywiście jeśli nie dojdzie do kolejnej mutacji, nie pojawi się ta choroba. Natomiast jeśli chodzi o dziewczynki, no zawsze te dwadzieścia pięć procent prawdopodobieństwa jest, że pojawi się chłopiec chory na hemofilię.
Ale też nie jest to przesądzone. Może być to zdrowy chłopiec, może to być dziewczynka, która nie jest nosicielką hemofilii. Nie wszystkich w tej rodzinie ta choroba dotyka.
No i na koniec jeszcze chciałabym do Polskiego Stowarzyszenia Chorych na Hemofilię nawiązać. Jest pan prezesem tego stowarzyszenia. Wiem, że działa ono bardzo aktywnie, bardzo prężnie.
Staramy się zawsze szukać rozwiązań wspólnie z lekarzami i z urzędnikami. Bierzemy pod uwagę realne możliwości państwa i staramy się oczywiście wprowadzać jak najlepsze leczenie. Staramy się również, żeby nie zaprzepaścić tego, co zostało do tej pory zrobione. Uważamy, że naszym największym wyzwaniem jest utrzymanie narodowego programu i stopniowe oczywiście wprowadzanie jak najnowszych leków, najnowszych terapii, ale w sposób wyważony, przemyślany, tak żeby nie doprowadzić do zapaści tego budżetu. Musimy widzieć ludzi w całej Polsce, w każdej miejscowości, również w tych najmniejszych, tak żeby był dobry dostęp do leczenia i dawał im pełne poczucie bezpieczeństwa życia z tą chorobą. Rozwiązanie, które mamy w Polsce, jest jednym z modelowych rozwiązań, które naprawdę zapewnia nam dobrą jakość życia, a dostępność do leczenia jest na jednym z lepszych poziomów na świecie.
Dziękuję bardzo, oby tak dalej. Naszym gościem był pan Bogdan Gajewski, prezes Polskiego Stowarzyszenia Chorych na Hemofilię. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.